Dzień dobry drodzy widzowie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii. Dzisiaj przed nami temat, który myślę, że wielu z Was może i zainteresować, a nawet zainspirować do zmian. Ponieważ dziś na tapetę bierzemy coś wyjątkowego, mianowicie kreatywne podejście do wyznaczania i realizowania celów. Zastanowimy się razem, jak w niecodzienny, kreatywny sposób można osiągnąć swoje cele, nawet te najbardziej ambitne. Spróbujemy również przełamać stereotypy i pokażę Wam, że podchodząc do sprawy z przymrużeniem oka, z uśmiechem na ustach i pozwalając sobie na odrobinę kreatywności, można osiągnąć jeszcze więcej. Zatem czy kreatywność może być naszym sprzymierzeńcem w dążeniu do celu? Czy może pomóc nam przejść przez życie z większą radością i spełnieniem? Razem zastanowimy się, w jaki sposób możemy wprowadzać elementy kreatywności do naszej drogi do sukcesu, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Niech to spotkanie będzie dla nas inspiracją do tego, aby spojrzeć na nasze cele z zupełnie innej perspektywy. Może to właśnie kreatywność okaże się tym kluczem, który otworzy przed nami drzwi do realizacji marzeń, których jeszcze nie odkryliście. Czas to sprawdzić. Zapraszam do wspólnego odkrywania tajników kreatywnego podejścia do celów. Witam w części pierwszej. Dlaczego kreatywność jest taka ważna w planowaniu? Po pierwsze, stymulacja mózgu. Więc rozpoczniemy od kwestii, która jest niebywale istotna nie tylko w kontekście planowania, ale także w codziennym życiu. Mianowicie właśnie ta stymulacja mózgu. Od razu widzimy te prądy przechodzące przez głowę. Ale okej, zacznę od tego, że kreatywność to doskonały trening właśnie dla naszego mózgu. Dzięki kreatywności nasze myślenie staje się bardziej elastyczne, a umysł otwarty na nowe perspektywy. Przez to potrafimy dostrzegać nietuzinkowe rozwiązania problemów, które mogą być niewidoczne przy standardowym podejściu. Kreatywność sprzyja też wytwarzaniu nowych połączeń neuronowych, znowu te prądy, co pozytywnie wpływa na ogólną pracę mózgu. Uczy nas także patrzeć na problemy z różnych perspektyw, co jest nieocenioną umiejętnością w dynamicznie zmieniającym się świecie. Dlatego zachęcam Was do tego, aby ćwiczyć swoją kreatywność regularnie. Możemy to robić poprzez różnego rodzaju ćwiczenia, jak choćby burza mózgów, czy też szukanie nowatorskich rozwiązań w codziennych sytuacjach. Kolejnym elementem, kolejnym aspektem, który chciałbym poruszyć, jest to, jak kreatywność może nam pomóc w zwalczaniu nudów. W zwalczaniu nudów, które często towarzyszą nam właśnie w procesie planowania. Czy planowanie może być nudne? Owszem, ale czy musi? Zdecydowanie nie. Kreatywność jest naszym sprzymierzeńcem w walce z monotonią. Pozwala nam przełamać rutynę i dodać troszkę smaczku do codziennego planowania. Dajmy się ponieść fantazji. Dodajmy kolory, naklejki czy rysunki do naszego planera. Używajmy jaskrawych markerów, żeby zaznaczyć ważne terminy, czy róbmy notatki w formie map myśli, co może uczynić proces planowania bardziej dynamicznym i angażującym. To doskonały sposób, żeby dodać troszeczkę życia, kolorów do naszych codziennych zadań, a przy tym, co bardzo ważne, utrzymać wysoki poziom motywacji do działania i realizacji zaplanowanych zadań. Wypróbujcie różne metody i zobaczcie, która z nich będzie dla Was najbardziej efektywna. Kończę tą część. Jak zwykle trening. Nie mogę coś dzisiaj zebrać myśli, idę dotlenić umysł i mam nadzieję, że jak wrócę, to część druga i część trzecia pójdzie bardziej energicznie. Do zobaczenia na treningu. I znowu ten sam typ, ta sama siłownia, ta sama droga. Nudy. Życie to nie jest pokaz fajerwerków. Jeśli chcemy osiągnąć sukces, który zależy nam, żeby został z nami na długie lata, żeby był długotrwały, to systematyczność, zaangażowanie i nie nazwę tego monotonia, ale właśnie takie codzienne powtarzanie, dokładanie kolejnej cegiełki, to jest klucz. Bez tego niczego nam się nie uda osiągnąć. Może nie powiem, troszeczkę się zagalopowałem, że niczego nam się nie uda osiągnąć. Nie osiągniemy niczego, co będzie z nami na długie lata. Dlatego tak, witam w części sportowej, ten sam typ, ta sama siłownia, znowu bieganie. Dzisiaj mam przygotowane bieganie pod progiem, 40 minut. Zacznę od prędkości 12 km na godzinę, skończę na 15 km na godzinę, czyli tak jak wczoraj biegałem dwuminutówki, tak dzisiaj będę kończył swoje 40-minutowe takie mocne bieganie z tętnem około 174. Będę chciał doprowadzić dziś do takiego tętna na dzisiejszym treningu. Także reasumując, słuchajcie, tydzień planu działania.
Systematyczność, zaangażowanie jest bardzo ważne, a ten plan działania, który sobie właśnie zaczęliśmy w tym tygodniu omawiać, jest takim trzonem, jest czymś, co jest nam potrzebne, co nam ułatwi tą drogę do tego celu, bo będziemy mniej więcej wiedzieli, jakie etapy są za nami, jakie etapy właśnie pokonujemy i jakie etapy są przed nami, więc będzie nam łatwiej jakoś tam sobie to wszystko w głowie poukładać i po prostu odhaczać, odhaczać, odhaczać. Ale nie martwcie się, to jest tylko i wyłącznie trzon, to nie jest coś, co jeden do jednego musicie wykonywać. Plan działania jest czymś, co bez najmniejszego problemu można sobie modyfikować pod siebie tak, żeby przede wszystkim nie stracić radości z tego, co robimy. W moim przypadku bieganie, w waszym przypadku niech to będzie wasza osobista pasja. Z całego serca wam tego życzę, a ja się biorę do roboty. Zaczynam od rozgrzewki. Patrzcie, tu jest Tajlandia. Jeszcze nie zacząłem biec, a ja już jestem cały spocony. Dzisiaj jest strasznie duszno. Ogólnie mamy tutaj porę deszczową teraz. I jest mega, mega duszno. Mam troszeczkę ciężej z treningami kolarskimi, a do duatlonu też muszę te treningi kolarskie wykonywać, bo od 2 dni dzisiaj dopiero na chwilę przestało padać, a tak to prawie non stop leje i to tutaj jak leje, z jednej strony jest ciepło, więc jest około dalej 30 stopni, ale jak leje, to jakby wiadrem ktoś z nieba lał. Zaczynam 10 minut, 40 minut pod progiem i 10 minut schłodzenia. Nie ma dróg na skróty. Chcesz sukcesów? Pracuj. Ciężko pracuj każdego dnia. Czy ci się chce, czy ci się nie chce, czy ci się wydaje, że jest to monotonia i znowu to samo, czy nie. Pracuj każdego dnia. Koniec tego dobrego. Idę się kąpać, coś zjem i widzimy się w części drugiej i trzeciej dzisiejszego odcinka.
Jestem. Zaczynamy część drugą. W części drugiej pierwsze kroki w kreatywnym planowaniu. Zaczniemy od takiego pojęcia, które się nazywa mind mapping. Więc przechodząc do praktycznego aspektu naszego dzisiejszego tematu, zaczniemy właśnie od tej techniki. Od techniki, która może być pomocna w zorganizowaniu przestrzeni naszych myśli i pomysłów. I mówimy tu właśnie o tym mind mapping, czyli mapowaniu myśli. Pierwszym świetnym narzędziem jest właśnie ta technika mapowania myśli. Dzięki niej w bardzo prosty i przyjemny sposób możemy zorganizować nawet najbardziej chaotyczne informacje. Wizualizujemy wtedy wszystkie elementy związane z danym projektem czy celem, co pozwoli nam na tak naprawdę lepsze zrozumienie, przeanalizowanie całego procesu. Ale jak to zrobić? Oto kilka wskazówek. Zaczynamy od centralnego pojęcia, które zapisujemy na środku kartki. Wokół głównego tematu zaczynamy dodawać różne mniejsze pojęcia, które są związane z nim, łącząc je liniami. Jako trzecie możemy używać różnych kolorów, symboli, aby zaznaczyć różne kategorie czy poziomy ważności. Po czwarte, ważne jest, aby dodać sobie swobodę. To, co mówimy od początku. Swobodę w tworzeniu czy planu, czy mapy. I nie ograniczać się żadnymi ramami. Próbujcie, eksperymentujcie i zobaczycie, jak to narzędzie może Wam pomóc w kreatywnym planowaniu. Kolejnym krokiem, który chciałbym Wam zaproponować, jest technika, która pozwala nam przenieść się w przyszłość i doświadczyć swoich sukcesów tu i teraz. Chodzi tu o wizualizację celów, a więc wyobraźmy sobie, że już je osiągnęliśmy. Zanurzmy się w tej wizji. Wyobraźmy sobie, jak wtedy się czujemy, jakie emocje nas przepełniają, jak wygląda nasze życie. Umożliwia to dostrzeżenie różnych aspektów naszego celu, na które wcześniej mogliśmy nie zwracać uwagi. Poza tym wizualizacja jest niezwykle motywująca. Daje nam poczucie realności naszych marzeń i tak naprawdę pozwala zobaczyć nasze sukcesy, zanim jeszcze się pojawią. Jest to technika, która jest często stosowana przez sportowców, którzy w swojej wyobraźni przechodzą przez cały proces osiągania sukcesu, zanim to się jeszcze tak naprawdę stanie. Przykładami są na przykład Michael Phelps, znany amerykański pływak, który zdobywał multum złotych medali olimpijskich. Często opowiadał o tym, jak stosuje wizualizację przed zawodami. Przed skokiem do wody wizualizuje każdy ruch i etap wyścigu. Albo na przykład Muhammad Ali, legendarny bokser. Muhammad Ali słynął z tego, że wizualizował sobie walki przed tymi walkami. Twierdził, że widzi siebie wygrywającego jeszcze przed rozpoczęciem pojedynku. Lub nasza rodzima Anita Włodarczyk, która wykorzystuje techniki treningu mentalnego, w tym właśnie wizualizację wyników, aby osiągać swoje cele sportowe. Dlatego gorąco, ale to gorąco zachęcam do włączenia wizualizacji do swojej kreatywnej rutyny planowania. To by było tyle w części drugiej. Zapraszam do części trzeciej.
W części trzeciej omówimy praktyczne narzędzia i techniki. Punkt pierwszy to będzie twórcze pisanie. Technika twórcze pisanie może przynieść nam wiele radości i zarazem przyczynić się do lepszego zrozumienia i wizualizacji naszych celów. Dla wszystkich fanów pisania mamy coś specjalnego, a mianowicie twórcze pisanie. To sposób, by nasze notatki były nie tylko użyteczne, ale także piękne i inspirujące. Możemy do tego wykorzystać różnorodne style pisma, kolorowe markery czy pieczątki, aby dodać charakteru naszym zapiskom. Oto kilka też takich podtechnik, że tak nazwę. Storytelling, czyli opowiadamy historię swoich celów, kreując scenariusz, w którym te cele realizujemy. Jakieś haiku, czyli tutaj spróbujmy podsumować swój tydzień w formie krótkiego wiersza. Pisanie refleksyjne. Poświęćmy czas na zastanowienie się nad tym, co przeżyliśmy i co nas to nauczyło. Zachęcam tutaj do eksperymentowania z różnymi formami i narzędziami. Może dodatkowo odkryjecie w sobie talent pisarski. Dwójeczka będzie dla tych, którzy pragną połączyć planowanie z pasją do sztuki. Dla Was mamy coś niezwykłego. Mowa tu o technice art journaling. Po polsku można określić jako dziennik artystyczny, czyli prowadzenie dziennika w artystycznym wydaniu. To nie tylko zwykły planer, to prawdziwe dzieło sztuki, które tworzymy na co dzień. Tu nic nie stoi na przeszkodzie, by do swojego dziennika wklejać zdjęcia, rysować jakieś obrazki, malować, a nawet dodawać różnego rodzaju tekstury, aby nadać głębi swoim wyobrażeniom. Możemy tu połączyć różne media, aby uzyskać efekt wizualny, który będzie nas inspirować każdego dnia. Takie podejście do planowania może stać się nie tylko pomocne w organizacji dnia, ale i może być taką prawdziwą terapią pozwalającą na wyrażania siebie i swoich emocji. Znowu zachęcam do próbowania, bo to prawdziwa szansa na wydobycie z siebie wewnętrznego artysty i uczynienie dnia, codziennego dnia bardziej kolorowym i inspirującym. Drodzy widzowie, czas na takie delikatne podsumowanie naszego dzisiejszego odcinka. Jak mogliśmy zauważyć, kreatywność w planowaniu to nie tylko sposób na to, żeby stać się bardziej zorganizowanym, to również sposobność do tego, by codziennie tworzyć coś pięknego i unikalnego, coś, co będzie nas inspirowało, ale i również motywowało do działania. Spróbujmy spojrzeć na nasze codzienne obowiązki i cele z innej perspektywy, dodając do tych właśnie obowiązków, czasami nudnych, szczyptę kreatywności. Możemy być zaskoczeni tym, jak pozytywny wpływ może mieć to na nasze życie. Niech ten odcinek będzie impulsem do tego, żebyście zaczęli odkrywać różne narzędzia i techniki kreatywnego planowania. Kto z Was próbuje któregoś z tych sposobów? Może macie już jakieś swoje sprawdzone metody. Serdecznie Was zapraszam do dzielenia się swoimi doświadczeniami w sekcji komentarzy. Ja już na dzisiaj będę kończył. Szczerze dziękuję, że jesteście ze mną i że wspólnie dążymy do tego, aby być jeszcze lepszymi wersjami siebie. Mam nadzieję, że te kreatywne podejścia do planowania celów, które omówiliśmy dzisiaj, będą dla Was inspiracją do działania.
Mam też wielką nadzieję, że jutro również się zjawicie w naszym kreatywnym zakątku, gdzie będziemy kontynuować naszą podróż w kierunku rozwoju osobistego. Pamiętajcie, że razem możemy osiągnąć znacznie więcej. A na koniec chciałbym Was zachęcić do eksperymentowania z przedstawionymi dzisiaj technikami. Bądźcie otwarci, bądźcie kreatywni i pamiętajcie, możecie wszystko. Do zobaczenia już jutro. Dziś na tapetę bierzemy coś wyjątkowego. Jeszcze raz. Wyjątkowo. Kolejnym krokiem jest, jeszcze raz, wspólnie dążymy do tego, aby być jeszcze lepszym.